Dzień dobry, dziękuję za zainteresowanie ogłoszeniem. Dziś chciałbym przedstawić Państwu Lexusa CT 200h. Jak nazwa może sugerować, jest to Lexus hybrydowy o mocy 136 koni, jednostka 1.8, znana, lubiana głównie przez taksówkarzy, ponieważ to samo mechanicznie jest w Priusach, które słyną ze swojej bezawaryjności. Mamy tutaj egzemplarz wyprodukowany w 2012 roku. Od tamtej pory przejechał 249 tysięcy kilometrów i jest zachowany w bardzo dobrym stanie. Samochód jest oczywiście, jak większość moich aut, bezwypadkowy, co nie znaczy bezszkodowy. Były poprawiane pewne rzeczy, chociażby tylny prawy błotnik. Mam w razie czego nagrania, zdjęcia, jak to wyglądało wcześniej. To, co ważne, są elementy oryginalne, wlepki oryginalne na każdym wymiennym elemencie są, więc były to naprawy z wierzchu, żaden element konstrukcyjny w żadnym wypadku nie został tutaj jakoś uszkodzony. Jak można zaobserwować, biała perła, no przy tym świetle, nie wiem na ile to będzie oko kamery oddawać, prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Zaczynając od początku, 17-calowe alufelgi z bardzo fajnym wzorem takiej spiralki, światła biledowe ze spryskiwaczami, czujniki parkowania z przodu, czujniki parkowania z tyłu, kamerka cofania, system bezkluczykowy, szyby lusterka oczywiście w elektryce i dość kontrowersyjny środek. Powiem szczerze, na zdjęciach jak go kupowałem, nie do końca mnie przekonywał, ale po przyjeździe błysk w oku się pojawił. Naprawdę na żywo prezentuje się to fantastycznie. Jest to welurek, który raz, że jest bardzo przyjemny w dotyku, bardzo fajnie trzymają te fotele, one są takie półkubełkowe, nazwijmy to, a dodatkowo ten akcent czerwonego środka przełamuje nudę w tym samochodzie. Oczywiście ISOFIXy również mamy. Jak wspomniałem wcześniej, ekran, czyli nawigacja oraz kamera cofania, dwustrefowa klimatyzacja, multifunkcyjna kierownica, światło do jazdy dziennej, tempomat. Dla niewtajemniczonych trzy tryby pracy: Eco, Normal i Sport. Do samochodu również jest dokumentacja potwierdzająca przebieg oraz serwisy. Samochód jest w pełni przygotowany do jazdy, zostały wymienione wszystkie płyny, filtry, oleje, wyczyszczony EGR oraz dolot. Ponadto bateria hybrydowa, trakcyjna została poddana serwisowi, aby wszelkie elementy, które z racji wieku mogły ulec jakimś tam, może nie uszkodzeniu, ale po prostu zużyciu. Wszystko jest wymienione na nowe, więc jeśli chodzi o temat baterii, uważam, że nie ma co się nad tym zastanawiać przez czas najbliższy. Z istotnych rzeczy wymieniona jest również pompa wody. Najbliższy serwis, który może czekać szczęśliwego nabywcę, olej, filtry za 15 czy za 10 tysięcy, w zależności kto jaki interwał stosuje. Myślę, że jeżeli miałeś jakiekolwiek wątpliwości związane z tym autem, to je rozwiałem. Także zapraszam do Legionowa w celu oględzin, jazdy próbnej, no i docelowo na pewno zakupu. Trzymajcie się, cześć.